Cześć, witajcie serdecznie z tej strony Kamila, czyli Wasza haftowa baba i zapraszam Was na odcinek, w którym to pokażę, wyjaśnię i wytłumaczę, czego potrzebujecie, żeby zacząć haftować. Ok, gotowi? Lecimy! Zacznijmy od tego, żeby zacząć haftować, tak naprawdę potrzebujecie niewiele, bo potrzebujecie igły, jakichś kolorowych nici albo czarnych, kawałka materiału i tak naprawdę to wystarczy Wam, żeby zacząć w ogóle jakkolwiek haftować. Natomiast jeśli chcecie się troszeczkę bardziej zagłębić w tym rękodziele, trochę bardziej je poznać, trochę bardziej je zgłębić, no to już do tego potrzebujemy trochę bardziej specjalistycznych narzędzi. Mówiąc o specjalistycznych narzędziach do haftowania, mam na myśli między innymi tamborek. I właśnie od tamborka sobie zaczniemy. Ja zawsze i niezmiennie będę polecać i wybierać właśnie te drewniane. Na początek możecie się zaopatrzyć w ten trzynastocentymetrowy albo większy, są też piętnasto, siedemnasto, dziewiętnasto czy nawet dwudziesto, dwudziestopięciocentymetrowe. Ale ten trzynastocentymetrowy jest taki w sam raz na początek, żeby zacząć, bo bardzo dobrze wychodzi cenowo i bardzo dobrze też się na nim pracuje, bo jest po prostu nie za duży, nie za mały. Możecie też wybrać taką bardziej budżetową wersję i na przykład kupić sobie go w wersji plastikowej albo ramko tamborka. Gumowe i drewniane znajdziecie u mnie na stronie jak coś. Więc to jest nasze podstawowe narzędzie pracy, w którym będziemy, do którego będziemy wkładać materiał i które pomaga nam ten materiał naciągać i pomaga nam właśnie w pracy z haftem. I jeśli chodzi później jakby o wykorzystanie tego tamborka, to możemy na nim cały czas haftować różne rzeczy, albo na przykład wykorzystać go jako ramkę do naszego gotowego haftu, do naszego gotowego haftowanego obrazu. Ok, skoro jesteśmy przy naciąganiu materiałów, warto też powiedzieć coś o materiałach. Jeśli chodzi o materiał, no to ja też tutaj <laughs> niezmiennie będę polecać bawełnę lub na przykład len. E, taki stuprocentowy, taki, który się nie rozciąga. Jest to po prostu płótno bawełniane bądź lniane albo lniano-bawełniane, dzięki któremu Wasze hafty nie będą się marszczyć, będzie Wam się dużo łatwiej pracować na takim materiale. Jest to materiał naprawdę bardzo dobry dla każdego. Jeśli chcecie dowiedzieć się też więcej o materiałach, to szerzej mówię o tym temacie w osobnym filmie, do którego też Was odsyłam. Ale jeśli chodzi o te początkowe stadia haftowania, to oczywiście polecam bawełnę tą z Ikei. Jest ona też dostępna w moim sklepie, więc jak coś Was tam serdecznie odsyłam. Znajdziecie tam też len, gdyby coś, więc to są dwa materiały przetestowane, sprawdzone nie tylko przeze mnie, ale też przez inne hafciarki w Polsce, jak i na świecie, więc serdecznie Wam polecam tą bawełnę. Pamiętajcie, żeby wybierając materiał do haftu, wybierać taki, który będzie nierozciągliwy, więc możecie poszukać u siebie w domu materiałów, jakichś starych ściereczek lnianych na przykład, albo starych koszulek bawełnianych, albo bluz, czy na przykład starych jeansów i na nich też rozpocząć swoją przygodę z haftowaniem. Wcale nie musicie od razu kupować specjalnego materiału czy kanwy. Jeśli chodzi o materiały do haftowania, to moim e, Nieocenionym faworytem podczas pracy z haftem będzie flizelina rozpuszczalna w wodzie. Jest to taki półprzeźroczysty materiał, który, tak jak mówiłam wcześniej, rozpuszcza się w wodzie i ja za pomocą niego przenoszę wzory do haftowania. Jak przenosić wzory do haftowania? Odsyłam filmik tutaj, zobaczcie sobie go koniecznie. Tam pokazuję metodę właśnie przenoszenia wzoru za pomocą flizeliny. I muszę Wam powiedzieć, że jest to materiał bardzo, bardzo fajny. Niektórzy uważają, że używanie flizeliny jest to mnożenie kosztów. Jest to nieprawda, ponieważ ten materiał daje Wam możliwość pracowania z każdym dowolnym materiałem. Ciemnym, jasnym, łatwo, średnio przepuszczalnym. Możecie bezpośrednio wymyślić, gdzie na przykład już na gotowym tamborku albo na gotowym ubraniu umieścić sobie tą flizelinę, przyfastrygować ją lub używając na przykład kleju do fastrygowania przykleić do danego miejsca. Także y, koszty kosztami, y, pół metra takiej flizeliny pięćdziesiąt centymetrów na pięćdziesiąt centymetrów kosztuje u mnie osiem złotych, więc wydaje mi się, że nie jest to jakaś zaporowa cena, y, a jest to po prostu produkt, który jest warty tego, żeby go używać. Więc y, dajcie znać, jeśli używaliście flizeliny, jakie są Wasze odczucia i jakie są Wasze mm, myśli na ten temat, bo jestem bardzo ciekawa. I chciałam też jeszcze powiedzieć o flizelinie, ponieważ ja jakby mianowałam się samoczynnie królową polskiej <laughs> flizeliny. Chcę Wam powiedzieć, że faktycznie może tak być, że będą Wam się wydawać muliny trochę bardziej tępe, ale wynika to tylko i wyłącznie z tego, że na przykład flizelina była za słabo sprana. Możecie zawsze taki haft gotowy wrzucić do pralki, wtedy flizelina rozpuszcza się w dwustu procentach i nie będzie żadnych wątpliwości, że coś tam jest nie tak. Pamiętajcie też, że taka flizelina na tamborkach fajnie ten, tam, ten haft zabezpiecza też, troszeczkę go jakby krochmali, zatrzymuje w miejscu, więc to jest naprawdę produkt moim zdaniem nieoceniony, który pomaga wielu osobom przenosić swoje y, fantazje właśnie na haft. Ok, więc jak jesteśmy w temacie przenoszenia wzorów, e, to naszym pomocnikiem będzie też długopis. Długopis tak zwany wymazywalny, zmazywalny. Długopis, który pod wpływem ciepłej temperatury znika z tkaniny. Żeby go usunąć, bo na przykład skończyliśmy nasz haft albo chcielibyśmy zmienić wzór, który aktualnie narysowaliśmy, wystarczy użyć ciepłej temperatury z suszarki do włosów. Może się też zdarzyć tak, że jak na przykład włożycie ten wzór do lodówki z jakiegoś powodu albo zamrażalnika, to ten długopis może się ponownie pojawić. Natomiast jeśli wypierzemy taki długopis W sensie zmywając flizelinę, na przykład spieramy ten długopis, nie powinien on wtedy do Was wrócić. Natomiast może się tak zdarzyć, także uprzedzam. Jeśli chodzi o te długopisy, to jak widzicie, ja mam takiego, taki pomarańczowy w moich <laughs> kolorach firmowych z mm, takim tutaj małym dinozaurem. Jest to długopis, jeden z tańszych, najzwyklejszych na świecie długopisów wymazywalnych. Znajdziecie je w każdym supermarkecie, w każdym sklepie pasmanteryjnym, możecie zamówić je przez internet. Najważniejsze hasło, jakiego musicie szukać, to właśnie długopis wymazywalny. Ok, czyli mamy już tamborek, przenieśliśmy wzór, mamy odebrany materiał, no to teraz pozostaje nam jeszcze coś, czym będziemy haftować, mianowicie zestaw mulin. Ja tutaj akurat przed Wami mam dwadzieścia mulin, konkretnych dwadzieścia mulin z mojego zestawu startowego retro. To jest taki duży zestaw startowy, dzięki któremu nie tylko macie dostarczone wszystkie materiały, o których tutaj teraz mówię w tym filmie, ale i macie też gratis kurs podstaw. Co jest super, bo macie wszystko zebrane w jednym miejscu, możecie sobie wracać do tego kursu wideo kiedy chcecie i ile chcecie, bo dostęp macie dożywotni. I tutaj właśnie jest taka kompozycja kolorów, zresztą moim zdaniem bardzo ładna, <laughs> nieskromnie mówiąc. Mamy tutaj dwadzieścia kolorów mulin firmy Anchor, które są bardzo mięciutkie, bardzo dobrze się nimi pracuje. I muliny bawełniane sto procent są naszym głównym narzędziem pracy jako hafciarki i hafciarze. Więc tutaj mamy właśnie muliny bawełniane. Muliny bawełniane są zamknięte w takich pojedynczych motkach. Już zaraz sobie tutaj wyciągnę jedną. W pojedynczych motkach, które mają osiem metrów. Jest to taka przędza, która jest skręcona ze sześciu nitek. Czasem używamy sześciu nitek, czasem używamy jednej, dwóch, trzech, jak kto chce, jak kto woli. I właśnie mamy taki oto, taki oto moteczek. Nici te najczęściej można wprać między sześćdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć stopni, więc nie musicie się martwić, że cokolwiek się stanie z tymi mulinami podczas prania, gdybyście na przykład chcieli wykonać sobie haft na ubraniu. Może się zdarzać tak, że czasem niektóre kolory wybarwiają się, ale jest na to sposób. Jeśli tak się Wam wydarzy, to koniecznie zaopatrzcie się w takie mydełko odplamiające, które kupicie między innymi w Rossmannie, doktor Beckerman, najlepsze mydełko na świecie, ono spierze Wam każde odbarwienie koloru. I jeśli chodzi na przykład o marki mulin, to ja zdecydowanie polecam właśnie Ancora, naszą polską Ariannę, która ostatnio dołożyła pięćdziesiąt pięć nowych kolorów, co jest niesamowite, że, że jakby idzie to w tą stronę. No i mamy też D M C, które aktualnie na rynku ma największą gamę kolorystyczną, bo tam jest prawie osiemset kolorów. Więc mamy trzy takie marki dostępne naprawdę wszędzie. Od internetowych sklepów po pasmanterię na pasażach w galeriach handlowych, więc spokojnie wszystko znajdziecie.
I tutaj to już tak naprawdę zależy od nas, jeśli chodzi o kolory mulin. Ja miałam taką fazę, że zbierałam muliny, żeby mieć wszystkie kolory. Teraz właśnie kończę zbierać kolory właśnie marki Anchor. Mam już wszystkie Ariadny, w tym te nowe. No i potem zabiorę się pewnie za zbieranie D M C, ponieważ jak wiecie, ja specjalizuję się haftem realistycznym i tych kolorów jest mi potrzebnych naprawdę dużo. Ok, więc mamy muliny, ale też trzeba mieć narzędzie, żeby czymś te muliny przeplatać przez ten materiał. I tutaj przychodzę do Was ja z igłami. Przygotowałam tutaj cztery różne opakowania igieł. Trzy, wszystkie te marki Pryma będą dostępne u mnie w sklepie już niedługo. I mam tutaj też jeszcze takie marki D M C. Ja jestem ogromną fanką igieł marki Prym. Uważam, że jakościowo są naprawdę najlepsze. Najmniej śniedzieją pod palcami, naj, najlepiej się sprawdzają dla mnie, jeśli chodzi o wielkość oczka, ostrość igły i mogę szczerze powiedzieć, że wybieram je najczęściej i służą mi najdłużej. Wiem też, że niektóre osoby potrafią kupić jedno takie opakowanie i mieć je nawet rok, dwa lata. Ja bardzo dużo haftuję, więc u mnie te igły do tej pory wymieniałam często. Teraz tak naprawdę oscyluję, w-, zmieniam dwie igły, te dwudziestki czwórki moje ulubione, które też dołączam do zestawów startowych. Zmieniam je też na przykład na zmianę z takimi cieńszymi tutaj z tych zestawów pięć do dziesięciu albo trzy do dziewięciu. Tutaj macie duży zestaw, bo to są takie szesnaście igieł w jednym i w drugim opakowaniu, więc to jest naprawdę opakowanie na całe życie. Cena też nie jest zbyt niska tych igieł, ale muszę wam powiedzieć, że w tym wypadku cena naprawdę idzie za jakością. E, tutaj macie sześć sztuk, więc takie trochę mniejsze opakowanie. No i mamy tutaj jeszcze takie D M C e, i tutaj też jest szesnaście igieł. E, te igły z D M C mm, pokazuję Wam dlatego, że też bardzo długo z nich korzystałam, ale muszę Wam szczerze powiedzieć, że te szesnastki z Pryma no, biją na łeb, na szyję te igły. E, tutaj mamy bardzo cieniutkie, mm, takie mm, właściwie bardzo podobne do, do tych piątek stąd. Natomiast, e, natomiast te igły bardzo szybko śniedzieją pod palcami, robią się takie jakby czarne, spłowiałe, e, co mi osobiście przeszkadza, bo ciężej jest je przewlec po prostu przez materiał, czy przez grubsze warstwy muliny. Więc e, te igły nie polecam, chyba że nie macie innego wyjścia. No to możecie śmiało je kupić. Ok, i jeszcze zapomniałam o najważniejszym elemencie, czyli o nożyczkach. Nożyczkach do haftu. I niektórzy z Was używają pewnie obcinaczek do nici, które jakby moim zdaniem nie są zbyt dobre i nie zawsze się sprawdzają. Są oczywiście tańszą alternatywą do takich e, prawdziwych nożyczek e, hafciarskich, bo te no, nie, nie należą do najtańszych. Natomiast Takie nożyczki, bocianki, które są już chyba kultowe w środowisku hafciarskim, jeśli raz kupicie i będziecie ich używać tylko do obcinania nici, ewentualnie na przykład do obcinania materiałów i tak dalej, posłużą Wam naprawdę na lata. To są nożyczki, którymi absolutnie nie można ciąć papieru i co sobie zapamiętajcie i wbijcie do głowy. Nożyczki do materiału są święte i powinny być używane tylko do materiałów. E, tutaj mamy takie nożyczki, one są włoskiej produkcji, mm, takiej jednej z bardziej znanych firm e, we Włoszech. E, One się nazywają Premax e, i tutaj nawet jest napisane, że one są produkowane we Włoszech, więc nie jest to żadna chińszczyzna. I ja takie właśnie nożyczki dołączam też do swoich zestawów startowych. Nie obcinaczki tanie, tylko nożyczki, ponieważ uważam, że to jest inwestycja w coś, co będzie na lata. Więc jeśli chcecie sobie kupić jakieś porządne nożyczki, no to polecam zainwestować w takie, które będziecie przeznaczać tylko do cięcia nitek. No te jakby mm, odznaczają się tym, że są naprawdę ostre. Naprawdę są ostre, więc uważajcie, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Są też ostro zakończone, na to też trzeba uważać. Ale tak jak mówię, nie dość, że ładnie wyglądają na zdjęciach na Instagrama, no to spełniają swoją rolę. Ok, jeśli chodzi o to, co omówiłam przed chwilą w tej pierwszej części filmu, to by było wszystko, jeśli chodzi o takie podstawowe rzeczy, które potrzebujecie, żeby zacząć haftować. To jest taka baza, absolutne minimum i jeśli na przykład nie macie ochoty samodzielnie kompletować zestawów pasmanterii, to tak jak wspominałam wcześniej, możecie kupić gotowy zestaw startowy w moim sklepie. Taki duży zestaw startowy, który obejmuje te wszystkie rzeczy, które przed chwilą pokazałam, kosztuje dwieście złotych i do tego macie gratis kurs wideo podstaw haftu, gdzie omawiamy kilkanaście ściegów oraz podstawy takie jak na przykład wykańczenie tyłów, jak zakładać poprawnie materiał. Taka, macie taką bazę konkretnej wiedzy, dzięki której nauczycie się podstaw, ale i wykonacie konkretny haft, prosty kwiatowy haft, ale taki, który e, będzie tym waszym pierwszym rozbiegowym. Da Wam to dobrą bazę do haftowania kolejnych rzeczy. Jeśli chodzi o zestawy startowe, mam też mniejszy zestaw startowy, który zawiera właśnie bawełnę, flizelinę, plastikowy, gumowy ramkotamborek, igły i oczywiście osiemnaście kolorów mulin, tym razem z firmy Ariadna. Więc to są takie dwie opcje, które możecie wybrać. Mały i duży zestaw mają oczywiście kurs razem do tego, do tego zestawu, więc polecam serdecznie. Dajcie znać, co myślicie o takim filmie. Mam nadzieję, że był dla Was przydatny.
że podobało Wam się to i że taka wiedza jest dla Was y, potrzebna. Szykuję też kolejne filmy z tej serii o właśnie mulinach między innymi, czy chociażby o gadżetach do haftowania, bo to jest jakby kolejna część, kolejny level tego, co osiągamy, kiedy <laughs> złapiemy bakcyla na haftowanie i nagle chcemy mieć naparstki, statywy, yy, kleje do fastrygowania i takie inne rzeczy. Więc już szykuję taki film, także nie martwcie się, ukaże się niedługo. I, I co? I to by było wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, komentarza, no i żeby subskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. To trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo. Pa!